Przypominamy o konieczności zapisania wyników eksperymentu i uprzątnięciu stanowiska pracy przed końcem dnia.
Udało nam się, towarzyszu majorze.
Weź na wstrzymanie, rękawico. To mnie się udało.
Zapewniałem moralne wsparcie.
Jak tam sobie chcesz. No może trochę pomogłeś. Jak się czujesz?
To pytanie w zasadzie nie ma do mnie zastosowania, ale dziękuję za troskę. Nic mi nie jest. Czy możemy już stąd wyjść?
Pewnie. Nie za bardzo mam ochotę tu zostawać. Charles, jak umarł Hariton Zacharow?
W tajemniczych okolicznościach. Tylko doktor Seczenow zna szczegóły jego śmierci.
W tajemniczych okolicznościach, co? Doktor Seczenow naprawdę nic nikomu nie powiedział?
Nie do końca. Podobno profesor Zacharow poślizgnął się i wpadł do kadzi pełnej szkodliwego eksperymentalnego neuropolimeru.
O kurde, biedaczysko. A co w tym niby tajemniczego?
Niektórzy mają wątpliwości co do niektórych elementów tej wersji.
Takich jak?
Wskutek dziwnego zbiegu okoliczności nie zachowało się żadne nagranie z chwili wypadku, chociaż laboratoria są nieustannie monitorowane.
Cóż, zdarza się, nie? Czasem kamery się psują, albo dane się nie zapisują.
To jak najbardziej możliwe. Dziwne jest też, że tamten polimer w ogóle nie jest szkodliwy. Nie ma mowy, by kogoś zabił. Sam lubisz w nim pływać.
A, dobra, ale może tamten był jakąś eksperymentalną próbką czy coś. W sensie niebezpieczną odmianą.
To też jak najbardziej możliwe. Ale czy profesor Zacharow nie wiedziałby, czy eksperymentalna próbka, nad którą pracował, jest groźna? W końcu sam stworzył ten polimer, wspólnie z doktorem Seczenowem.
Strasznie to popieprzone.
O kurna, miałem wyciszony dźwięk, w sensie mikrofon. Ech. Jak było widać na załączonym obrazku, skończyłem. E, udało mi się, zajęło mi to dwie godziny, ale zrobiłem od nowa, od momentu, kiedy było widać e, tą, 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 tą brzozę. I teraz skomentowałem, że trochę, trochę oklepany jest ekran ładowania jako winda, ale...
Musimy się udać na stację Lesnaja i pojechać pociągiem w kierunku na Słoneczną. Stamtąd pójdziemy na piechotę.
A gdzie mamy znaleźć tę stację?
Jest na drugim końcu wsi, w której jesteśmy obecnie.
To w drogę.
Okej. Zapisz mi to i nigdy nie wracaj do tego Wawiłowa, mam dość. F.
Dostęp przyznany.
Zobaczmy moje skille, bo nawet nie pamiętam, jak to wyglądało ostatni raz, jak streamowałem. Szok, zadaje większe obrażenie i odpycha wrogów. Daj to. Przynajmniej modułu elektromag... Skąd ja tyle tego mam? Nagroda za wyjście, czy jak? Yy, masowa telekineza. A. To jest latanie. Strumień polimerowy. Zawsze się przyda ulepszyć trochę postać. A ja chcę szybciej. Ja chcę być szybszy. Szybciejszy chcę być. Dziękuję. <clears throat> Dobra. Dlaczego nie nagrywam, tylko streamuję? Otóż na streamie to wygląda jakkolwiek płynie. Płynnie. Na nagraniu? Nie. No to tylko służbowa. Najbliższy poniedziałek, bla bla bla, lore. Przeczytam to sobie, jak nie będę streamował. Kiedyś. To nie jest mniejsza. Okej. W końcu zieleninka.
Szlak, pszczoły! Co one robią?
Naprawiają zepsute roboty. Im więcej pszczół, tym szybciej przebiegną naprawy. Aktualnie nie są groźne. Możecie iść dalej, po prostu je zignorujcie.
Okej. O, kurki.
Chyba zaczekam. Jedna z nich ma kamerę. Wolałbym, żeby mnie nie dostrzegła.
Przekaźnik Jastrząb oraz elektrownia wiatrowa Wiatrołap. Jastrząb to regionalny węzeł komunikacyjny. Okej. W powietrzu utrzymuje go turbina wiatrowa. Jastrzębem steruje się przez terminal. Wykrycie przez kamerę monitoringu rumianek jakiejkolwiek aktywności wroga spowoduje wysłanie do najbliższej montażowni robotów sygnału będącego alarmem drugiego stopnia oraz wezwaniem posiłku. Okej. A alarm pierwszego stopnia to po prostu co, patrzą na mnie?
Tu wszędzie są kamery. Dokąd przesyłają obraz?
Oj, nie, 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 nie.
Informacje z kamer monitoringu są przesyłane bezpośrednio do latającego centrum sterowania o nazwie Jastrząb.
Jasne. A co zrobi ten jastrząb, jeśli mnie zobaczy?
Jeśli zostaniecie wykryci, ogłosi alert poziomu pierwszego i skieruje tu wszystkie pobliskie roboty.
Oj.
Jeśli kamera zarejestruje atak na robot, ogłoszony zostanie alert poziomu drugiego i Jastrząb wyśle dodatkowe siły.
A, ona idzie to naprawić. Okej. O, super. Już ten kamery nie miał. Spadły mi mocno F P S-y, więc może zmniejszę odległość. Odległość rysowania, jeżeli to się da. Hmm. Dobra, mniejsza. Wyszedłem, jest zapis.
Po czym poznać aktualny poziom?
Happy, koniec, dziękuję, to koniec streama. Tak jak mówiłem, stream będzie krótki, ale byłem wyciszony, więc nie było słychać. Cześć.